Dzień dobry, Marcin Gebelle, jest piątkowe popołudnie, a zatem czas na okolice sportu. Dzisiaj także rozmawiać będziemy o koszykówce, ale w wydaniu męskim, ponieważ moim i Państwa gościem jest kapitan Tasomix Rosiek Stali Ostrów, kapitan w zawieszeniu, można tak powiedzieć, Damian Kulig.
Dzień dobry.
Cześć Damian.
Dzień dobry, cześć.
Damian, to na początek takie pytanie, bo ja się domyślam, że czasami już jesteś zmęczony tymi pytaniami, kiedy wrócisz na boisko, a więc ja może to pytanie sformułuję troszeczkę inaczej, że twój powrót do, do treningów, może nie na kontakcie, ale to jest chyba taki dobry, dobry omen, dobry sygnał mówiący nam o tym, że, że ta rehabilitacja po tej twojej kontuzji przebiega pomyślnie.
Znaczy tak, no można powiedzieć, że właśnie ostatnio byliśmy u doktora na ostatecznej kontroli. E, zrobiliśmy rezonans, doktor był zadowolony z efektów, jak to wszystko wygląda, jak się wszystko goi, także dał nam tak naprawdę leczenie. Z nim zakończyliśmy. Teraz powiedział, że jestem, dostałem zielone światło na to, żeby zacząć się wdrażać do drużyny, tylko stopniowo, bo to też wiadomo, to nie jest tak, że zakończyłem leczenie, doktor powiedział zielone światło, już od razu mogę wejść na boisko i grać, bo to jednak wymaga trochę czasu, ale już stopniowo wchodzę, zaczynam trenować z drużyną i mam nadzieję, że coraz szybciej będę coraz więcej wchodził w zespół, będę mógł grać na kontakcie i, i wrócić na boisko, żeby pomóc zespołowi.
Bo Damian, też nie ma co ukrywać, że no, dla koszykarza y, kontuzja, która się tobie przydarzyła, to jest taka jedna z cięższych, trudniejszych kontuzji i często jest coś takiego, że zawodnicy potrzebują nawet y, nie pod kątem tym, tej fizyczności, tylko gdzieś tam pod kątem mentalnym. My też mieliśmy kiedyś już wcześniej okazję rozmawiać i ty mówiłeś, że to nie jest pierwsza tego typu kontuzja, która się tobie przytrafiła. Jak to wygląda pod, pod tym kątem takim mentalnym, żeby, żeby głowę nastroić dobrze po, po takim urazie?
Znaczy, nie wiem, czy tak się szczerze da się nastroić głowę do powrotu po takiej kontuzji, bo jednak, tak jak powiem po swoim przykładzie, no są jakieś ćwiczenia, które wiem, że mogę robić, ale robię je pierwszy raz i chcę je zrobić i nagle w głowie jest taki pstryczek, że a poczekaj, może coś będzie nie tak, może coś będzie, może powoli, może trochę nie za, nie za szybko, ale jak już zrobię to pierwszy raz, to już później idzie. I wiem, że tak już tutaj wspomniałeś, wcześniej już też miałem zerwane więzadło krzyżowe, tylko że w prawej nodze. I też miałem do pewnego momentu, na, jak zacząłem też wchodzić w zespół, taką blokadę, ale w pewnym momencie sobie postanowiłem, dobra, spróbuję zrobić to jedno ćwiczenie, jeżeli nic się nie będzie działo, no to idę po prostu na pełnej.
Blokadę taką.
No i zrobiliśmy to ćwiczenie, zobaczyłem, że rzeczywiście to kolano jest stabilne, nic się z nim nie dzieje, no i wtedy zaczęliśmy grać. I myślę, że Teraz też tak jest, bo nie wiem, no jakieś tam sfery mentalne i tego przygotowania się chyba nie da wyłączyć tak, żeby powiedzieć sobie, a jest wszystko okej, wchodzę i gram, tylko jednak podświadomie coś myślimy na ten temat. Także mam nadzieję, że to nie będzie tak, że cały czas się będę bał, tylko mówię, no z każdego ćwiczenia, jakie wprowadzamy nowe, czy nawet zaczynamy już coraz więcej koszykówki robić, widzę, że po prostu mi nic, nic nie dolega, nic nie odczuwam. Zawsze czekamy jakieś tam jeden, dwa dni, żeby zobaczyć, czy kolano dobrze reaguje. Reaguje dobrze, także widać, że praca, którą wykonaliśmy do tego momentu, przyniosła taki efekt, jaki e, chcieliśmy i raczej nie powinno się nic e, wydarzyć.
Też chyba dobre w tym przypadku jest, jest to, że, że nie ma gdzieś nacisków odgórnych na to, żebyście chociażby ty i David jak najszybciej wrócili, no bo nie ma co ukrywać, że po pierwsze jesteście jednymi z bardziej doświadczonych zawodników. Inna sprawa, tacy najbardziej ograni. Tutaj pewnie też w pierwszej chwili można było myśleć, że okej, dobra, jest skład złożony z młodych zawodników i my potrzebujemy Damiana i Davida bardzo szybko. A tutaj, tutaj jest ta świadomość, że, że Andrzej Urban często to powtarza, że to jest praca na żywym organizmie i tutaj nie ma pośpiechu i po prostu jak wy będziecie gotowi, to wy chyba jako pierwsi podejmiecie decyzję, okej, trenerze, jestem gotowy, mogę grać.
Znaczy, no wiadomo, no to są takie kontuzje, których no, no nie da się przyspieszyć, tak? No bo to jednak mm, od nas jest zależne to, na ile sobie wypracujemy te mięśnie dookoła, ale jednak w środku, no to to był przeszczep i tak jak u mnie, no to tak naprawdę organizm musi zaakceptować ten przeszczep, to ono musi się być całe ukrwione i wtedy jest ta duża szansa na to, żeby po prostu to więzadło się nie zerwało ponownie. I doszliśmy do takiego momentu, że tak jak teraz, że jestem już powiedzmy zdolny do tego, żeby coraz więcej robić, ale nie jestem jeszcze w pełni gotowy, żeby wyjść i grać. Ale wiem, że z klubu no nie ma, no na pewno trener by chciał, żebyśmy jak najszybciej wrócili, ale też zdaję sobie z tego sprawę, że lepiej, nie wiem, wrócić tydzień później niż tydzień za wcześnie i stracić zawodnika na kolejne kilka miesięcy, tak?
Damian, my też rozmawialiśmy o tym, bo w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że przydarzyła ci się taka, a nie inna kontuzja, to też pojawiły się takie głosy, że dla koszykarza w twoim wieku, a jesteś już doświadczonym zawodnikiem, tutaj nie będziemy kolorować rzeczywistości, to też część mówiła, ciężko będzie wrócić i pewnie być może Damian podejmie decyzję taką o, o zakończeniu swojej przebogatej kariery koszykarskiej, ale ty powiedziałeś jej nie. I tutaj dlaczego taka, a nie, a nie inna decyzja?
Znaczy nie, no przede wszystkim...
To znaczy ja się domyślam, dlaczego, dlaczego tak jest.
Znaczy nie, powiem, powiem tak, bo po prostu sobie powiedziałem w ogóle.
A miałeś w ogóle takie myśli w głowie, że...
Nie, przede wszystkim nie chciał...
Bo to Artur Pacek chyba też mi powiedział na samym początku, że wy gdzieś w takiej rozmowie między sobą powiedzieliście, dobra, trzydzieści siedem, osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem lat wrócę, będę najstarszym M V P w lidze.
Tak, nie, no to, to się śmiałem, wiadomo, że to jest taka jakaś tam motywacja do tego, żeby e, wrócić, ale na pewno sobie powiedziałem, że nie, nie, nie zakończę kariery na takich warunkach. Jak będę chciał zakończyć karierę, to na swoich warunkach, nie na pewno przez kontuzję, chociaż wiadomo, no, było kilku zawodników, których niestety no, zdrowie nie pozwoliło na to, żeby kontynuowali.
Na swoich. Mhm.
A ten, no, ja sobie powiedziałem tak, dopóki ja jeszcze jestem w stanie nadążać za dużo młodszymi zawodnikami i grać z nimi na równym poziomie, to dlaczego nie korzystać z tego i nie robić tego, to, to co lubię, to co kocham, to co robiłem przez całe życie i staram się to wykorzystać jak najdłużej, po prostu grać, jak najdłużej to robić, no ale mówię, no wszystko jest też uzależnione od naszego zdrowia, ale byli zawodnicy, był Adam Wójcik, był Filip Bilewicz, który w wieku, którzy w wieku czterdziestu lat plus grali jeszcze i to z powodzeniem, także dlaczego nie być tym następnym, który też pociągnie trochę dłużej w tej dyscyplinie.
Nie no jasne, ja oczywiście trzymamy kciuki, bo, bo tak jak powiedziałeś, no ostatnie twoje sezony też pokazują, że cały czas jesteś zaliczany do tego topu, jeżeli chodzi o e, Orlen mm, Basket Ligę i kibice też pewnie e, czekają, bo my tak oglądając te pierwsze dwa mecze nowego sezonu, a także ten okres e, przygotowawczy, to tak troszeczkę, e, no nie wiem właśnie jak to ująć w słowa, ta strefa podkoszowa w nowej drużynie Stali tak troszeczkę czeka na ciebie, bo okej, ja wiem, jest Janek Wójcik, chociaż ja często z nim rozmawiając, on, on mi powtarza, że ta pozycja numer pięć to nie jest pozycja jakby dla niego skrojona, bo większość swojej przygody z koszykówką grał na pozycji numer cztery, ale okej, nie ma Damiana, on jest gotowy, żeby grać na piątce. Jest Tim Lambrecht, który gdzieś tam tą fizycznością mm, odstaje od Damiana Kuliga i od tych najsilniejszych zawodników w lidze. Ale właśnie, ja chciałbym teraz poznać twoją opinię na temat tego, tego zespołu, który tego doświadczenia ma z pewnością mniej niż w latach poprzednich, tego kwalitetu też, jak, jak też się mówi, ale chyba to jest zespół, który to wszystko nadrabia ambicją, bo te pierwsze dwa spotkania ligowe pokazują, że że to są koszykarze, którzy, którzy chcą się pokazać tutaj w tej lidze i którzy mają sobie i innym coś do, do udowodnienia i do pokazania.
Znaczy tak, no myślę, że ten zespół jest nieprzewidywalny, bo tak jak powiedziałeś, no jest dużo młodych zawodników, jest dużo zawodników, którzy też są, znaczy może powiem, że też są zawodnicy, którzy pierwszy raz w Europie grają, są zawodnicy, którzy pierwszy raz wyjechali, tak jak Mert, który wyjechał po, poza granicę swojego kraju. Także jest to różnorodna e, mieszanka, ale no na pewno nie można ich skreślać, bo to są zawodnicy, którzy widać, że będą walczyć, widać, że będą dawać z siebie wszystko, że starają się, dają, starają się robić wszystko to, co najlepiej potrafią, starają się wykorzystać wskazówki trenerów i też czasami my staramy się z Davidem im coś doradzić, co, jak lepiej zagrać.
Nigi...
No wiadomo, no trochę doświadczenia brakuje, ale też kiedyś to doświadczenie trzeba złapać i oni teraz mają szansę, bo grają, będą grać na pewno duże minuty. Także to też dla nich jest na duży plus. Wiadomo, no przyjdę ja, przyjdę David, wiadomo, tej, tego doświadczenia może będzie trochę więcej, ale to też nie będzie tak, że nagle się odmieni cały zespół i będzie inaczej grał, tylko będziemy mogli może trochę czasami ich tą szaleń, szaleństwo młodzieńcze, co pokazują na boisku, trochę może przyhamować.
Jasne.
Ale tutaj za tego trener i naprawdę robi dobrą robotę z tym, żeby poukładać ich jak najlepiej, jak najlepiej, żeby każdy z zawodników indywidualnie pokazał swoje najlepsze walory, no i też yy, był coraz lepszy, tak? No bo my jako zespół musimy funkcjonować yy, jak kolektyw, jak jedna całość i przez to tak naprawdę możemy być oceniani, przez to możemy, nie wiem, osiągnąć sukces.
Mert Rosenthal, bo jego też tutaj wspomniałeś i ten ostatni mecz wygrany z, z Czarnymi Słupsk jakby mi osobiście dał taką odpowiedź, dlaczego trener Andrzej Urban go ściągnął i dlaczego trener Andrzej Urban go e, obserwował już od dłuższego czasu, bo Andrzej mówił, że, że miał go gdzieś na radarze już wcześniej, chociażby przez występy w reprezentacji czy przez występy w lidze estońskiej i ja mam takie wrażenie, że, że to jest taki zawodnik podobnego pokroju co, co Aigars Skele. Też masz, też masz taką opinię, że to jest zawodnik, który bardzo dużo myśli na...
Znaczy powiem tak, no to jest dobry zawodnik, dużo widzi, tak, dużo, dużo, dużo widzi, stara się czytać też dużo gry. Też mówię, no nie zapominajmy, Aigars trochę przyszedł, już trochę lat grał też za granicą swojego kraju. On jest tutaj pierwszy raz, także też na pewno mu nie jest, nie jest łatwo. Też każdy się musi przyzwyczaić do specyfiki grania innych zawodników, bo no to też jest bardzo ważne, tak i dla rozgrywającego, tak i czy dla, jak dla mnie, dla podkoszowego.
Yy, też pamiętajmy, no jak Aigars przychodził dwa lata temu, to też każdy mówi, o, bo tutaj po kontuzji, po słabym sezonie, ciekawe jak będzie, nie? A okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. No miejmy nadzieję, że z Martym będzie tak samo i też pokaże najlepsze swoje umiejętności, bo stać go na to i czasami w meczu może tego nie widać, jak to, co pokazuje też na treningu, bo widać, że jest, że jest waleczny, jest ambitny i <coughs> że stara się robić dużo rzeczy, żeby jak najlepiej pomóc drużynie.
Damian, a jak byś wytłumaczył kibicowi to, że, że my często słyszymy właśnie takie opinie, że zawodnik, który debiutuje w polskiej lidze, on gdzieś musi przyswoić tą, tę, tę ligę, musi nauczyć się grać w danej lidze, bo tak, ty grałeś chociażby, nie wiem, w lidze V T B, grałeś w Eurolidze, grałeś w lidze tureckiej, później wróciłeś do Polskiej Ligi Koszykówki. To jak miałbyś taką charakterystykę Polskiej Lidze Koszykówki wystawić, to, to, to czym wyróżnia się ta liga? Bo często słyszymy tym, że, że może ona nie stoi na najwyższym poziomie koszykarskim, ale jest strasznie fizyczna.
Znaczy jest, to można powiedzieć, że jest.
W porównaniu z innymi ligami, tak?
Tak, znaczy no ja grałem tak, no okej, no jeżeli graliśmy w tej lidze V T B czy w Eurolidze, no to w Eurolidze w ogóle jest inaczej, tam jest yy, aż takiej fizyczności, tam nie wiem, okej, no ja grałem też parę naście lat temu, także to też się ten, też się ta koszykówka zmieniła, ale te, jak dużo osób mówi, no, o, na temat opinii, no czy liga hiszpańska, czy francuska, yy, tam wszystko polega na, na umiejętnościach, na, na taktyce, na tym, żeby szukać błędów, a w polskiej lidze,
I chyba szybsza jest ta koszykówka gdzieś tam w tych topowych ligach.
tak, ale tutaj w Polsce jest, jest dość fizyczna, jest dużo przepychanek, jest dużo agresji na piłce, też w większości spotkań też dopuszczają do tego, żeby ta gra była bardziej na, na kontakcie i do tego też się trzeba przyzwyczaić i to też staramy się przekazać właśnie zawodnikom, którzy są pierwszy raz w polskiej lidze, że no, tu będzie ciężko, nie? Że jak są drużyny, które się też dobrze przygotowują i tylko zobaczą na chwilę, że masz delikatny problem na kontrolą z piłką na presji, to przez czterdzieści minut jak będziesz, będziesz od razu miał to.
Od razu wykorzystują.
Przez cały czas tylko będą się zawodnicy zmieniać, którzy cię mm, kryją. Także tutaj no, ta fizyczność, ta twarda gra, może bardziej powiedział, no to jest, jest tym chyba pierwszym takim kluczem, jeśli chodzi o opinię na temat polskiej ligi.
Damian, ja też tak troszeczkę z innej beczki chciałem porozmawiać o koszykówce, ponieważ niebawem będą nowe wybory, jeżeli chodzi o prezesa Polskiego Związku Koszykówki. Ja tutaj ciebie o, o, o twoje typy pytał nie będę, ale No, jesteś gościem, który, który w tej lidze już spędził kilka sezonów. Ty masz, nie wiem, jakieś pomysły, bo też słyszałem chociażby taką wypowiedź jednego z kandydatów, Grzegorza Bachańskiego, że on chciałby jak najwięcej ludzi, którzy w różnych strukturach działają lub działali w koszykówce, żeby, żeby dzielić się swoimi opiniami. Bo ja tak wracając do, do przeszłości, też kilka razy o tym rozmawialiśmy, że ty, może nie do końca, ale, ale byłeś beneficjentem takiego przepisu, kiedy w Polsce wprowadzano i był taki pomysł, żeby jedna kwarta cała należała do, do młodzieżowca. W Ostrowie wtedy grał Tomasz Ochońko. Ja pamiętam, że jeszcze wtedy trener Andrzej Kowalczyk pierwszy raz chciał ciebie tutaj ściągnąć. Później przez wiele lat sporo dyskutowaliśmy na temat tego, czy, czy jest potrzebny Polak przez cały mecz na parkiecie. Ty masz takie jakieś pomysły, które przez te wszystkie lata, nie wiem, obserwowałeś się, sprawdziły? Czy masz może jakieś nowe pomysły na to, żeby, żeby gdzieś ta koszykówka inaczej wyglądała?
Czy nie, znaczy może nowych to nie, ale mm, no ja też można powiedzieć, że zyskałem trochę na tym, jeśli chodzi o tego Polaka na parkiecie, bo wtedy już jak pamiętam, jak zaczynałem właśnie w Polpharmie swoje pierwsze kroki, to już chyba było, że musi być Polak. I wtedy był chyba jeden też, że jeden Polak musi być, także no mi ten przepis y, posłużył i to dobrze, bo cieszę się, bo to mi też dało możliwość gry, możliwość rozwijania się. Eee, czy coś bym zmienił? No ta liga różne miała momenty i różne pomysły.
I różne pomysły.
Mówię, no z tym Polakiem było tak, że to miało być, że zaraz się wysypie dużo zawodników do reprezentacji, że ta reprezentacja mm, zwiększy swój poziom, ale
Czy tak było?
no nie wiem, no właśnie z reprezentacją było tak, że były też różne momenty, tak? Bo były te momenty lepsze, były te gorsze. No tak jak ja zacząłem regularnie grać w reprezentacji, czyli od dwa tysiące czternastego,
Tylko, tylko Damian, jeszcze tak troszeczkę ci przerywając. W momencie, kiedy pojawiły się te przepisy, to był chyba właśnie taki moment, nie wiem, największej zapaści reprezentacji Polski, bo tak idąc dalej,
nie, bo chyba dwa tysiące dziewiąty to był u nas, tak? Wtedy Mistrzostwa chyba Europy.
tak, tak, ale, ale, ale
Później jedenaście trzynaście, no to było kiepsko.
było kiepsko, a później już taki,
Znaczy no w piętnastym już, od, znaczy odpadliśmy w sumie w ćwierćfinale, no wtedy przegraliśmy z Hiszpanią.
tylko wtedy też więcej drużyn grało w Mistrzostwach Europy i awans na te mistrzostwa też był troszeczkę łatwiejszy.
No ale wtedy też normalnie przez kwalifikacje musieliśmy przejść.
Tak.
Przeszliśmy, pamiętam.
I mówię, no wtedy w dwa tysiące piętnastym było tak, że no okej, no przegraliśmy w ćwierćfinale z Hiszpanią, z późniejszym triumfatorem, gdzie też tak, nie wiem, jak pamiętam, no to w sumie później w dwa tysiące dziewiętnastym na Mistrzostwach Świata też z Hiszpanią <laughs> przegraliśmy, którzy też później wygrali.
Mistrzostwa Świata. No ale wtedy już awans, awans do ćwierćfinału, to już był strzał.
No tak, znaczy, no także, no i, ale był za to dwa tysiące siedemnasty kompletnie nieudany mistrzostwa, także to jest ciężko powiedzieć. No, na pewno dużo zawodników na tym przepisie, co rozmawialiśmy, no to zyskało, bo złapało tą pewność, zaczęło grać i, i widać, że, że, że to im pomogło. Tak samo mogę to powiedzieć po, po sobie. Ale czy aż tak to podniosło poziom reprezentacji? No ciężko, ciężko powiedzieć.
Chociaż właśnie tak patrząc przez, przez te ostatnie wyniki, być może miało to, to jakiś wpływ, że, że kilku tych zawodników pojawiło się w reprezentacji, bo czwarte miejsce na Eurobaskecie i ósme miejsce na, na Mistrzostwach Świata, gdzie sam jeszcze grałeś w Chinach, to, to jest duże odbicie. Na koniec jeszcze, bo ja, <laughs> ja często lubię do, do tego wracać, ale tutaj też poruszaliśmy o tym, że był ten przepis o zawodniku młodzieżowym i ty już wtedy miałeś trafić do Ostrowa Wielkopolskiego. Mimo wszystko ty chciałeś zostać jeszcze jeden sezon na poziomie pierwszoligowym, kiedy grałeś w drużynie G K S Tychy. Dlaczego? Bo ty już wtedy, Damian, jakby byłeś wyróżniającym się zawodnikiem tego młodego pokolenia i w młodych repre- w reprezentacjach młodzieżowych też już grywałeś.
Znaczy była tak, no tak, to prawda, byłem, ale ja się po prostu nie czułem jeszcze gotowym. Nie, no ja poszedłem taką ścieżką, wiem, że bardzo dużo jest zawodników, którzy o, dostałem propozycję ekstraklasy, to idę, a później niestety znikają, ich nie ma. Ja po... tak naprawdę przeszedłem przez każdy szczebel polskiej ligi, grałem w drugiej lidze, później właśnie poszedłem do... Jeszcze wtedy Big Star Tychy się nazywało, teraz jest G K S Tychy. I tam spędziłem dwa sezony, no i też idąc tam nie wiedziałem, jak tak naprawdę ta gra wygląda, jak to wszystko się potoczy. Okej, no potoczyło się tak, że miałem bardzo udany sezon, ale nie czułem się jeszcze na tyle pewny, żeby iść do ekstraklasy i, i tam coś pogrywać. I powiedziałem sobie, że jeszcze jeden rok pogram sobie w pierwszej lidze, jeszcze złapię to bardziej doświadczenie i dopiero wtedy spróbuję. No i tak było, no i później trafiłem do Polpharmy Starogard Gdański.
I z perspektywy czasu można powiedzieć, że obrałeś bardzo dobrą drogę, bo pewnie gdybym wtedy ciebie zapytał, e, albo inaczej powiedział, że Damian Kulig będzie, e, nie wiem, przez jeden sezon, bo ja tak pamiętam, jak grałeś w zespole Turowa Zgorzelec, e, przez dłuższy okres czasu byłeś gdzieś tam w topie tych zawodników najlepiej punktujących w Eurolidze, później e, bogata kariera w Turcji, bogata kariera reprezentacyjna, to byś powiedział pewnie biorę to w ciemno.
No to na pewno, no, nikt, wtedy się nie zastanawiałem, po prostu starałem się z sezonu na sezon grać, dawać z siebie wszystko, a co dalej będzie, no to Nikt nigdy nie wie, bo tak jak mówię, no jesteśmy sportowcami i też nie mogę sobie zaplanować.
Jasne.
Na przykład ja tak miałem, żeby zaplanować, albo za trzy cztery lata muszę być w reprezentacji, to jest mój cel, bo tak naprawdę to tak jak teraz w tym przypadku, no jedna kontuzja, która cię wyeliminuje tak na prawie rok i te plany można, mogą tak naprawdę pójść z dymem, nie? Dlatego ja zawsze na spokojnie do, do tego podchodziłem, po prostu skupiałem się na tym, co jest tu i teraz, skupiałem się zawsze tak jak teraz na danym kolejnym meczu i to był mój cel, a to, co będzie dalej, no to, to będzie tak naprawdę później tylko wisienka na torcie i, i z tego się będę cieszył.
Mhm. Dobrze, Damian, przerwa reprezentacyjna to taki okres, kiedy ty spróbujesz wejść do, do drużyny?
Znaczy, no staramy się robić wszystko, żeby ten czas jak naj, był jak najszybszy, żebym mógł dołączyć. No już powoli dołączam do drużyny, jeszcze niestety, tak jak mówiliśmy też wcześniej, no na kontakcie nie mogę, ale no planujemy, żeby po tym, po tej przerwie już właśnie na okienku być z drużyną, ale mówię, no to jest też nowe elementy wprowadzamy, też nie wiemy, jak kolano zareaguje. Do tej pory całe szczęście było wszystko ok, ale no jednak gra na kontakcie to już jest trochę, trochę inaczej, trochę bardziej wymagająca, także jeżeli to będzie wszystko w porządku, no to będziemy coraz dalej brnąć w to, żeby po prostu wrócić po tym okienku na, do, do zespołu.
Dobrze, trzymamy kciuki, drodzy Państwo, za Damiana Kuliga, który był moim Państwa gościem w programie Okolice Sportu. Dziękuję, Damian.
Dziękuję.
Ja nazywam się Marcin Gebel, już tradycyjnie zapraszam na kolejny piątek. Do zobaczenia, do usłyszenia.